Dzień dobry, panie Michale.
Siema, cześć.
Dzień dobry. To jest pędzel. Dzisiaj będziemy rozmawiali o pędzel.
Pędzel władzy, ten co ma pędzel, ten ma władzę.
To jest <laughs> pędzel. To jest pędzel z włosia z brody Michała. Taki produkt. No, ale ogólnie rzecz biorąc dzisiaj będziemy rozmawiać o takich śmiesznych pędzlach, ale nie tylko, ponieważ Michał tutaj się przygotował. Widziałem, jak się przygotowywał.
Tak jest.
Jest obryty jak po prostu.
Coś, czy jak to było? Coś nie coś potrafię, tak? Ten ziomek z TVP, tak?
Tak, coś nie coś. No, coś nie coś potrafię.
<laughs> Coś nie coś potrafię.
Będzie nam dzisiaj Michał opowiadał o, no w sumie zestawie dość ciekawych produktów do kosmetyki. To jest taki bike shine porn po prostu.
Detailingu.
Dla totalnych to są rzeczy, których nie potrzebujecie, bo nie potrzebujecie też roweru, taka jest prawda.
Tak. Dla ludzi, którzy do mycia roweru przychodzą z patyczkami do uszu.
Tak, dokładnie. To jest taki, jeżeli cieszy Was to, że ktoś w Waszym samochodzie przy pomocy pędzelka wyczyścił wnętrza kanałów dolotowych od powietrza z wentylatora, to będą Was też cieszyły te środki. Albo że w Waszym aucie zawsze czyścicie zawiasy od środka przy myciu.
Jezus Maria, to się czyści?
To jest tak, to jest, w detailingu są takie usługi, na przykład właśnie czyszczenie zawiasów też.
Prawda? Zawiasów.
Takich, albo takich miejsc, gdzie wiesz, nikt nie wie, poza producentem samochodu, że istnieją, to ci mogą je wyczyścić.
Okej.
Pozdrawiamy wszystkich car detailerów, to jest ciekawe.
Mam sporo znajomych, którzy w tym siedzą i to są dobre pieniądze w tym, kolego.
Tak. No podobno też super pralnia od brudnych pieniędzy, obok wypożyczalni samochodów.
<laughs> I Lombardo. <laughs>
I Lombardy, pozdrawiamy. I tych salonów masażu i tych kosmetyczek.
Tak. I kantorów.
I kantorów. Pozdrawiamy wszystkich w każdym razie, więc już wiemy, co wy robicie, cwaniaki. W każdym razie powiedz nam, co to ciekawego się tutaj dzisiaj dzieje.
Większość z tego to będzie chemia rowerowa, natomiast chemia taka dość mocno wyspecjalizowana, bo każdy jednak lakier i każda powłoka i każde miejsce w rowerze, jak się okazuje oczywiście, ktoś może uważać, że tak nie jest, ale wymaga innego rodzaju chemii, innego preparatu. I pokrótce postaramy się jakoś Wam to wszystko umówić, tak żebyście wchodząc na stronę nie dostali jakiegoś oczopląsu i żebyście nie musieli tego wszystkiego czytać.
Oczopląsu bądź też kociokwiku. Ale tutaj możemy od razu powiedzieć, że jeżeli dla was rower to jest urządzenie do jeżdżenia, które ma jeździć, to wyłączcie ten odcinek.
Kociokwiku. To nie jest dla Was film.
Nie oglądajcie, po co się denerwować?
Tak, to nie jest dla Was, bo to będą dla Was pierdoły.
Po co będziecie pisać te komentarze znowu? Po co?
Połamacie klawiaturę po prostu w komentarzach.
Dokładnie, szkoda klawiatury, naprawdę.
Co? To kosztuje 133 zł?
Przecież ja rower myję olejem słonecznikowym.
W Lidlu W5 koncentrat kosztuje 18 zł.
Tak, dokładnie. K2.
I ja sprawdziłem skład, to jest to samo.
Tak jest. Tak?
<laughs>
<laughs> Nie jest, dobra. No więc w każdym razie są to rzeczy, które są niepotrzebne normalnemu człowiekowi. To są rzeczy dla tych, którzy lubią mieć naprawdę w 100% zadbany rower, bo jest to dla nich zajawka.
Tak. No to co? No to zacznijmy od twojego ulubieńca. Tak?
Moim zdaniem, dalej to podtrzymuję, to jest najlepszy środek czyszczenia roweru na rynku.
Różowy MUC OFF. To jest środek, którym czyścimy rower jako pierwszym, tak? Żeby pozbyć się brudu, jakiegoś błota i tak dalej, i tak dalej, tak?
To jest też środek, którym...
Tym psikamy, zostawiamy chwilę, spłukujemy.
Tak.
Najlepiej woda pod niskim ciśnieniem albo po prostu gąbka z wodą.
To jest środek, którym od lat w serwisie tym czyścicie też. To jest fakt, że nic lepszego nie znaleźć.
Tak, od lat tym czyścimy w serwisie. Więc coś takiego, szczerze mówiąc, możemy Wam polecić na taki pierwszy Brud, którego trzeba się pozbyć.
To jest rzecz, która jest w ogóle, bo jak powiedzmy, że reszta tych rzeczy to jest taki właśnie po prostu zestaw dla świrów, to akurat ten środek czyszczący jest najbardziej racjonalnym z nich, bo naprawdę ja uważam, że jest najlepszym środkiem do czyszczenia roweru tak ogólnie.
Tak. I nie jest jakoś super drogi, to jest 70 zł, ale na jedno mycie nie idzie dużo tych psików.
Psiknijcie trochę i trochę to posłuży.
Dokładnie, dokładnie.
Też oczywiście taniej wyszedłby Ludwik, ale faktycznie jest tak, że ten środek naprawdę nie pozostawia smug i bardzo, naprawdę bardzo, bardzo dobrze czyści rower.
Tak jest.
To przyznaję.
Więc to wam jest biodegradowalne, możecie tym myć na trawniku, nikt wam się nie przyczepi i nie wypalicie trawy na żółto.
To możemy od razu o MUC Offie powiedzieć, że w ogóle MUC Off jest taki bardzo eko i ładnie pachnie. To jest...
Tak, wszystko jest wiśniowe, gumobalonowe, w ogóle te zapachy są...
Tak. To jest dziwaczne, ale no to jest...
Ja mam ochotę tym spsikać sobie cały samochód i siedzieć w nim po prostu.
Tak. Spsikać siebie i leżeć i pachnieć, ale no jest to tylko kolejna pierdoła, ale czasami jest, słuchajcie, czy macie rower w mieszkaniu, na ścianie na przykład, jakąś szosę drogą, czy inny taki rower, na który lubicie sobie popatrzeć i on wisi w ładnym miejscu w mieszkaniu.
Tak.
I jak siedzicie na kanapie pod nim, to fajnie by było, żeby ten rower nie walił tłuszczem, gumą i generalnie rzecz biorąc tego typu rzeczami, tylko faktycznie po prostu dokładnie jak w ten Vanilla.
Tak. Ma pachnieć jak Wunderbaum w Mercedesie. Tak.
Jak u Tedego, jak u Tedego w tym.
Vanilla Haze. Vanilla Haze u Tedego.
<laughs> Dokładnie.
Dobra, lecimy dalej. Kolejnym ciekawym środkiem jest tak zwany Silicon Shine o zapachu gumy balonowej.
Sorry, ale zakład, że Tede nas nie ogląda. Ostatnio się śmialiśmy z jakiego...
Ale on jeździ na treku i w ogóle jest takim świrem rowerowym.
Wiem, ale dobra, Tede, jak nas oglądasz, to napisz.
Dokładnie. Tede, jeżeli chcesz, żeby to była twoja reklama.
<laughs> Dokładnie.
<laughs> Odezwij się. Silicon Shine o zapachu gumy balonowej. To jest dosyć ciekawa rzecz, bo tutaj producent dedykuje, że możemy tym spsikać cały rower, najlepiej z goleniami amortyzatorów. Ja wiem, że tego się nie smaruje i tak dalej, natomiast producent twierdzi, że to zmniejsza tarcie w widelcu, poprawia jako jakieś tam działanie, płynność i tak dalej, a dodatkowo chronicie sobie tym lakier, wyciągacie z niego jakąś taką głębię, przywracacie ten lakier do jakiegoś takiego stanu, powiedzmy, pierwotnego, w którym był. Jeżeli macie lakier mocno wyblaknięty od słońca czy coś takiego, to to wam fajnie go odświeży.
Mhm. To jest środek, który stosujemy już na czysty rower, pamiętajcie o tym.
Tak, dokładnie. Tutaj on musi być bez piachu, bez jakiegoś brudu, bo tylko zaszkodzicie. Jak nie zmyjecie piachu, to wcieracie to razem z piachem, robicie jeszcze więcej rys.
Tak, dokładnie.
Co jest ważne, jest bezpieczny dla karbonu, więc tutaj nic wam się nie rozpuści, nic nie zmatowieje. Kolejna rzecz to jest
Cenę, pamiętasz cenę?
53 zł, ale u nas MUC Off jest też często w jakichś promocjach, więc czasem się go da kupić poniżej tej ceny katalogowej.
Mhm.
Kolejnym takim tematem jest praktycznie to samo, natomiast dedykowane do lakierów o powłoce matowej, o wykończeniu matowym.
Mhm.
Czyli jeżeli spsikacie sobie mat tym, no to jest duże prawdopodobieństwo, że z matu zrobi wam się połysk.
Mhm.
Natomiast jeżeli spsikacie tym, no to zachowujecie jego tą matową strukturę, matową powierzchnię, więc wtedy coś takiego.
Cena do matu.
Cena to masz 56 zł.
Mhm.
Kolejna ciekawa rzecz to jest coś takiego na przykład Miracle Shine. I to jest o tyle też spoko, że jeżeli macie jakieś drobne ryski na lakierze czy coś takiego, to to działa trochę jak wosk do samochodu. Że te drobne rysy wypełni, one nadal będą, no bo to jest tylko wosk, natomiast nie będą się tak rzucały w oczy, będzie ta powłoka taka bardziej jednolita, więc do zmęczonych mocno lakierów to będzie bardzo fajne.
Mhm. Mhm.
Niestety jest dosyć drogie, kosztuje 133 zł, ale ciekawostką jest to, że MUC OFF ogólnie specjalizuje się w chemii też motocyklowej i ten sam produkt jest dedykowany do motocykli, czyli też może być dedykowany do samochodów, więc możecie sobie to kupić i obskoczyć trzy rzeczy tak naprawdę jednym środkiem, więc to jest też ciekawa rzecz.
Mhm. Tak. Cena.
133 zł.
O, to jest drogie, bo nawet już te jest nawet, no jest drogi, to jest w metalowej puszce.
Drogi mój kolego.
Opakowanie jest metalowe.
I coś takiego na przykład Bike Protect, który jeszcze dodatkowo ma też w sobie ochronę UV i zabezpiecza rower przed pojawieniem się jakiejś rdzy, czyli na przykład tam, gdzie macie, nie wiem, w ramach stalowych często są porty na mocowanie bidonu, czy do przykręcania błotników, one często lubią po prostu skorodować, jeżeli są niczym niezabezpieczone, więc przy okazji tym, że sobie lecicie po całym lakierze i zabezpieczacie go i odświeżacie, to jeszcze też gdzieś tam zadbacie o te wszystkie miejsca, gdzie ten po prostu goły metal jest jakby narażony na jakieś tam korodowanie.
Albo śrubki też. No. Wystawione na nieprzyjazne i agresywne czynniki atmosferyczne.
Dokładnie. Dokładnie, dokładnie.
I cena.
Cenę to macie, moi drodzy, 53 zł.
Tak. Co? Masz coś jeszcze?
Czuję się trochę, wiesz, jak kto teraz?
Jak Klaudiusz?
Tak. Ja, nie, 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 nie. Te laski takie na Facebooku, takie straszne raczysko, które przymierzają te sukienki. No, kochanieńkie, to jest sukienka taka i taka, znasz to?
Tak.
Jezus, moja kobieta w chałupie to ogląda po prostu, jest uzależniona od tego, ogląda to cały czas i po prostu ciśnie z tego bekę.
Znaczy nie znam, ale znam, wiesz, mam kolegę, który zna. Tak? Nie wiem.
Tak.
Różne są zjawiska w internecie, które wzbudzają radość w społeczeństwie, ale idźmy dalej.
Tak, MUC OFF ma też w ofercie dużo różnych jakichś szczotek, dzięki którym wyczyścicie rower z trudno dostępnych miejsc, czyli zmora każdego, kaseta w rowerze.
Mhm.
Jedni to czyszczą sznurówkami, różnymi dziwnymi patentami, już słyszałem. W Makoffie jest specjalna szczota do tego dedykowana. Jest też jakaś szczota o takim turbo twardym włosiu szorstkim, też do jakichś trudnych zakamarków.
Ona jest totalnie śmieszna. Nie widzę dla niej jakiegoś super sensu, ale jest no ciekawa. No, ogólnie rzecz biorąc, zawsze się przyzwyczaiłem się, że te rzeczy do czyszczenia kaset to wyglądają tak właśnie, nie?
No, wiesz, do czego to by było super? Do jakichś na przykład zakamarków w przerzutce, nie? Bo to jest długie i twarde włosie i tam faktycznie taki pędzel, żeby to wszystko dobrze zebrać, ma sens.
Mhm.
Jest jakaś mikrofibra, która jest dużo fajniejsza.
Ja w ogóle to dodam od siebie, MUC OFF robi chyba najlepszą rękawicę z mikrofibry, jaką znam i używam. Polerowałem nią samochód, w sensie Youngtimera, klasyka sobie nim poleruję. Czyszczę nią rower i generalnie biorąc, mają naprawdę bardzo dobrej jakości mikrofibrę. To jest...
Ale w ogóle mikrofibra, mikrofibra, bo możesz kupić 10 sztuk w Leroy za 5 zł, a możesz kupić jedną za 40 i jest mega różnica.
Tak. Jest różnica. Jest różnica.
Ona zupełnie inaczej chłonie.
Tak samo kiedyś kupiłem sobie, wiesz, ręcznik do polerowania samochodu po myciu, nie? Myślałem, że jestem głupi, bo wydałem 77...
No, te takie po 70 zł.
Tak, myślałem, że chyba mnie coś powaliło, nie?
Tak, też to widziałem.
A potem pojechałem raz na myjnię i wytarłem szyby po tym i nagle stwierdziłem, że to jest inne auto, nie?
No. Do sucha.
W ogóle.
No, no.
No to...
Jest tak trochę, jest tak i to się wydaje.
I ostatnia rzecz, dziwna rzecz. To jest
Tak, to są w ogóle osłony na tarcze hamulcowe.
do mycia.
Jeżeli robicie dużo przy rowerze jakichś takich rzeczy, to żeby po prostu sobie tych tarcz nie zatłuścić, to tak jak tutaj macie z tyłu na obrazku, zakładacie sobie takie covery.
Tak.
Ja to może postaram się wam odpakować i wam pokazać.
Cover przed kołem.
To jest neoprenowe i to się zakłada na tarczę hamulcową.
To jest totalna rzecz, bez której da się żyć, ale to jest totalny gadżet.
Tak, ale czemu nie?
Tak.
Jeżeli już lecimy na grubo, to czemu nie? Zakłada się to prosto, bo się to całe rozpina, po prostu zakładacie sobie, możecie jechać z rowerem.
Tak.
Albo na przykład jak planujecie otworzyć jakąś profesjonalną myjnię rowerową, która będzie się zajmowała takimi rzeczami, to możecie się spokojnie u nas w to zaopatrzyć.
Chcecie zaimponować klientowi. 186 zł za parę. Tak to wygląda.
Tak.
Tu są jakieś szczotki jeszcze. Zestaw.
Tu są jeszcze jakieś szczoty.
116 zł zestaw szczotek do wszystkiego. Też.
Tak.
No.
Szkoda, że ta największa się nie podłącza na przykład do Kerchera, bo by było super wtedy.
Mhm.
Znasz taki temat, że podłączasz pod tego i się leje piona.
Tak, no też, no ale nie tym razem. Moi drodzy, więc tak to wygląda. To jest, myślę, że to jest dość, wiem, że to jest bardzo zabawny i bardzo lekki w formie odcinek, ale też podchodzimy do tego w taki sposób. Są to rzeczy, które naprawdę są rzeczami dla zapaleńców, dla świrów, dla człowieka, który traktuje rower jako taczki, jako coś, co ma robić rzecz B po naciśnięciu przycisku A, no to jest bezsensowne, prawda? Natomiast no wiem, że też oglądają nas właśnie świry, które lubią się zajmować takimi rzeczami, więc MUC OFF jest na tak, no tak ja, my szosowcy tacy jesteśmy, ale w każdym razie na pewno MUC OFF jest taką firmą, która moje uznanie ma i to nie jest absolutnie z mojej strony sponsorowane, po prostu lubię te środki, te kosmetyki, bo po prostu się nie są tanie, ale są przemyślane i w większości, nie wszystkie są super, ale większość naprawdę działa.
Dokładnie. Szosiorze tacy są, nie, Jan? I są wydajne też, to jest też, wiesz, można kupić taniej i dobry, ale wypsikasz tego pół butelki, żeby osiągnąć taki sam efekt, nie?
Tak. To jest a propos właśnie tego środka czyszczącego. Jego niewiele trzeba i rower jest naprawdę czysty i bez smug, co też jest ważne.
Tak.
Dziękujemy za uwagę.
Na razie, cześć.
Cześć.